Cześć, tu Tomasz Ćwiąkała, dziennikarz Canal Plus. Chciałbym przedstawić Wam zasady Euroznawcy, czyli specjalnej darmowej gry przygotowanej przez bukmachera Fortunę na najbliższe Mistrzostwa Europy, gdzie za poprawne wytypowanie wydarzeń podczas turnieju można wygrać nawet milion euro. Zaczynajmy! Przesuń flagi w ten sposób, by wytypować kolejność w każdej z grup turnieju Euro. Dobierz zespoły z trzecich miejsc w grupie, by uzupełnić pary jednej ósmej finału. Następnie wytypuj zwycięzców tej fazy poprzez wybranie uczestników ćwierćfinału, a następnie półfinału. A w finale podaj wynik, jakim zakończy się Twoim zdaniem regulaminowy czas gry, dodając lub usuwając bramki. Kliknij Wyślij i gotowe! Macie czas do jedenastego czerwca, tak więc powodzenia!